Zapraszamy młodzież gimnazjalną, licealną, studentów oraz wszystkich dorosłych widzów na przedstawienie Przyjaciel Johna Wayne'a według Garbiñe Losada. Sztukę w reżyserii Aleksandry Barczyk, Anny Nieużyła i Mateusza Przyłęckiego zobaczymy pierwszego grudnia o godzinie osiemnastej w Domu Kultury w Wieleniu. Wystąpi grupa teatralna, którą stworzył w roku dwa tysiące szóstym w parafii w Ciężkowicach ksiądz Wiesław Żmija. Dotychczas grupa przygotowała już sześć premier, a najnowszą, siódmą, jest komediodramat Przyjaciel Johna Wayne'a. Sztuka przedstawia historię dwóch braci i opowiada o tym, że każdy człowiek jest na swój sposób samotny i nieustannie szuka drugiego człowieka. Szuka przyjaźni i akceptacji. Sztuka mówi o tym, że proste pojmowanie życia sprawia, że życie jest prawdziwe. Opowiada o roli wartości w życiu człowieka, takich jak przyjaźń czy uczciwość. Spektakl Przyjaciel Johna Wayne'a w wykonaniu grupy teatralnej trzy G działającej przy parafii w Ciężkowicach zobaczymy pierwszego grudnia o godzinie osiemnastej w Domu Kultury w Wieleniu. Serdecznie zapraszamy.